Mordo, ty już pijesz trzeci dzień i bijesz w tym rekordy, snujesz się jak cień. Pakujesz coraz więcej do mordy, a wciąż wyzywasz mnie. Mogłabyś chociaż sprawiać pozory, że nie jesteś jebanym alkoholikiem. W twoim słowniku istnieje tylko likier. Co weekend widzę ciebie z drinkiem, a ty mnie wyzywasz, no i po mnie ciśnie. I jak tu być normalnym, jak wokół tylko małpy? I jak tu być otwartym, jak one by z siebie jadły? I jak z takim debilem one biorą, co by chciały, a i tak nie powiedzą w twarz, bo by nawet nie śmiały. I tak nie chcą poznać prawdy. Fałszywych tu spotkasz, nawet na drodze. I co z tego, że szlochasz, tobie to nie pomoże. Dasz im to, co kochasz, a i tak będą na dole. Nie chcę znać się z tobą, bo po prostu tak wolę. I przeraża mnie to, że żyjemy w takich czasach i nieważne kto. Przyjaciół poznasz po latach, możesz mieć ich 100, a później policzysz ich na palcach. Wszystko to jest dno i to oparte na faktach. I jak tu być normalnym, jak wokół tylko małpy? I jak tu być otwartym, jak one by z siebie jadły? I jak z takim debilem one biorą, co by chciały, a i tak nie powiedzą w twarz, bo by nawet nie śmiały. I tak nie chcą poznać prawdy. Co dzień się nowe plotki u nich tworzą. I tak będę na przodzie, może kiedyś jeszcze z flotą. Nie pożyjesz z nimi w zgodzie, niech one cię już nie obchodzą. I tak będą na spodzie, może kiedyś oczy te otworzą. Klapki na oczach nie widzą nawet w dzień. W moim życiu pozostał po nich cień. Nie mogą ustać na nogach, nie rozumieją moich brzmień. I jak tu być normalnym, jak wokół tylko małpy? I jak tu być otwartym, jak one by z siebie jadły? I jak z takim debilem one biorą, co by chciały, a i tak nie powiedzą w twarz, bo by nawet nie śmiały. I tak nie chcą poznać prawdy. I tak nie chcą poznać prawdy. Też prawdy, poznać prawdy. I tak nie chcą poznać prawdy. Poznać prawdę.